Cześć, używam Kärchera K7 Power Flex od roku. Myłem nim wszystko, od kostki brukowej po busa dostawczego. Czy jest warty 2000 zł? Czy coś się zepsuło? Dziś szczera recenzja, plusy, minusy, awarie i triki, które oszczędzą Wam nerwów. Zostańcie do końca, bo pokażę, jak wydłużyć żywotność myjki. K7 Power Flex ma moc 180 bar i przepływ 600 litrów wody na godzinę. To prawdziwa bestia. Kostka brukowa z mchem, 5 minut i po sprawie. Aplikacja Smart Control to hit. Reguluje ciśnienie z telefonu, np. 100 bar na auto, 180 na beton. Pompa jest aluminiowa z chłodzeniem wodnym, nie plastikowa, co daje nadzieję na lata działania nawet przy częstym użytkowaniu. W zestawie macie elastyczny wąż Premium Flex 10 metrów, pistolet G180Q, dyszę rotacyjną i lancę Vario Power, która ułatwia czyszczenie bez chlapania. Cena to 1500 do 2500 zł, zależnie od zestawu. To sporo, a dodatkowe akcesoria jak dysza kosztują 100-200 zł. Waga 18 kg to problem, szczególnie przy noszeniu po schodach. Wąż Premium Flex jest elastyczny i nie skręca się, ale czasem się plącze, zwłaszcza w zimie. Aplikacja jest fajna, ale czasem traci połączenie Bluetooth, co irytuje. Myjka po roku użytkowania raz w tygodniu nie miałem z nią żadnej awarii. Pompa działa jak nowa, choć filtr wody czyszczę co miesiąc. Elewacja? Mech i brud zeszły w 10 minut, ale bez okularów ochronnych nie podchodźcie, bo ciśnienie jest ogromne. A teraz specjalny test na busie. Myłem nim dostawczego vana pełnego błota i kurzu z drogi. Na delikatnym ustawieniu 80-100 bar z lancą Vario Power i dyszą rotacyjną błoto z felg i karoserii zeszło bez rys. A pianownica z szamponem Kärcher dała efekt jak w myjni. Zużycie wody około 80% mniej niż wąż ogrodowy, co widać na rachunkach. Idealne do dużych pojazdów właśnie jak bus. Trik numer 1. Zawsze płuczcie filtr wody przed użyciem. Brud w pompie to najczęstsza przyczyna awarii. Trik numer 2. Używajcie środków Kärcher, np. RM611 do kostki czy szamponu do auta. Bez chemii efekt jest słabszy, a pompa się męczy. Trik numer 3. Przechowujcie myjkę w garażu, nie na mrozie, bo mróz rozwala uszczelki. Awaria? Raz przeciekła mi dysza, ale dokręciłem ją i po problemie. Na forach piszą o problemach z pompą, ale przy dbaniu o filtr to rzadkość. Dla kogo K7 Power Flex? Jeśli macie dom, podjazd, taras czy brudnego busa dostawczego, warto. Oszczędza czas i wodę, a moc robi różnicę przy ciężkich zabrudzeniach. Nie warto, jeśli myjecie tylko auto raz w roku. Wtedy wystarczy K5. Gdzie kupić? Sprawdzajcie Allegro lub Media Expert. Czasem są promocje na zestawy Home.
Moja ocena to 8 na 10. Cena i waga to minus, ale moc i trwałość to klasa premium. Dajcie łapkę w górę, jeśli pomogłem. Napiszcie w komentarzu, co czyścić K7 i subskrybujcie po więcej.